Dzień dobry ze studia Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie na Europejskim Forum Nowych Idei w Sopocie. Wita Zbigniew Bartuś, a moim gościem w studiu jest pan profesor Cezary Wójcik z Katedry Finansów Międzynarodowych SGH. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, to bardzo proste pytanie. Euro to jest jakiś diabeł, którym warto straszyć Polaków, dzieci, dorosłych?
Nie, to nie jest żaden diabeł, którym warto straszyć. Mogę przypomnieć tylko, że 1 stycznia tego roku Chorwacja dołączyła do strefy euro.
I strasznie wszystko zdrożało u nich podobno.
No, wydaje mi się, że jednak statystyki pokazują, że nie.
Że nie.
Raczej to jest złudzenie.
Mhm.
Złudzenie, które jest naturalne. One się pojawiało w wielu różnych krajach, ale też rzetelne badania, które analizowały ten problem, one pokazują, że to jest po prostu złudzenie, że to jest wrażenie pewne, które tak naprawdę nie ma związku z rzeczywistością, która faktycznie jest i to złudzenie po pewnym czasie mija.
We wszystkich krajach. Mhm.
Gospodarka i ludzie przyzwyczają się do nowej waluty i ona zwykle funkcjonuje bardzo dobrze.
Jak sobie spojrzymy na funkcjonowanie strefy euro, to spójrzmy na tę Chorwację choćby. Co im to dało, że oni przyjęli to euro? Jakie są, przypomnijmy takie podstawowe zalety tej waluty i może są jakieś wady, to też je spróbujmy uczciwie wymienić.
Tak, no przede wszystkim w przypadku takiego kraju jak Chorwacja, ale nie tylko, no to przede wszystkim jest zmniejszenie kosztów transakcyjnych. Znaczy już nie musimy wymieniać euro na lokalną walutę i ponosić koszty z tytułu prowizji czy różnic kursowych. I to dla takiego indywidualnego konsumenta czy turysty to jest naprawdę poważny zysk. To jest jedna rzecz.
Zwłaszcza w kraju turystycznym, prawda?
Zwłaszcza w kraju turystycznym wielu Polaków wyjeżdża do Chorwacji, no i wiedzą, ile to może kosztować, prawda, przewalutowanie. Druga rzecz to oczywiście jest korzyść dla przedsiębiorców, którzy handlują ze światem i oni także oszczędzają na tych kosztach. To jest kolejna korzyść. Trzecia korzyść jest taka, że wspólna waluta zwykle ułatwia handel między krajami, w związku z tym jest szansa na wzrost eksportu, także na wzrost importu i wiemy z ekonomii, że wzrost strumień handlu pomiędzy krajami pozytywnie wpływa na wzrost gospodarczy. I to jest kolejna rzecz. I ostatnia rzecz jest taka, że przyjęcie wspólnej waluty jest też takim narzędziem stabilizującym. To znaczy jest dużo bezpieczniej, zwłaszcza wtedy, kiedy na świecie hulają kryzysy, kiedy na świecie mamy do czynienia z różnymi tąpnięciami, to w takim bezpiecznym porcie jest dużo łatwiej. W porcie, w którym też jest bardzo silny bank centralny, Europejski Bank Centralny, który w razie potrzeby jest w stanie po prostu pomóc.
Trochę pan tutaj mówi w kontrze do bardzo często głoszonych w Polsce tez, że taka własna waluta pozwala nam w tych zakrętach dziejowych tak sobie manipulować tymi kursami, bo są tam pewne interwencje banku centralnego, które ratują nam wręcz gospodarkę, bo możemy sobie osłabiać walutę bądź ją wzmacniać. Jak pan na to spojrzy na przykład z punktu widzenia tego obecnego poziomu inflacji w strefie euro i w Polsce i z punktu widzenia tego przedsiębiorcy, który musi w tych realiach prowadzić działalność, czy kredytobiorcy, który musi w tych realiach spłacać kredyt?
Tak. Znaczy ten argument, on jest uzasadniony, on ma podstawy, bo rzeczywiście jednym z ryzyk przyjęcia wspólnej waluty jest to, że kurs walutowy, realny kurs walutowy, tak zwany jak ekonomiści mówią, czyli konkurencyjność danej gospodarki upraszczając, może się pogorszyć, jeśli polityka gospodarcza jest niewłaściwie prowadzona wewnątrz tego kraju. Jeśli polityka gospodarcza jest prowadzona właściwie, czyli ona jest dostosowana do wymagań wspólnej waluty, to tego ryzyka nie ma. Ale ono może się ujawnić. W związku z tym te głosy, o których pan mówi, to nie są głosy, które są zupełnie oderwane od rzeczywistości, które nie mają podstaw, ale to też nie oznacza, że tak ma być. I w przypadku Polski na przykład mamy ogromną szansę na to, żeby móc kiedyś w przyszłości przyjąć wspólną walutę i uniknąć tego ryzyka po prostu. I wiele krajów, które przyjęło wspólną walutę, dokładnie w ten sposób funkcjonuje i świetnie, świetnie sobie radzą.
Ktoś mi powiedział kiedyś, że to, o czym pan profesor przed chwilą wspomniał, to jest obawa polityków, którzy lubią dodrukowywać pusty pieniądz. Jest coś na rzeczy tutaj w tym wypadku?
Tak, oczywiście jest na rzeczy, dlatego że przy takim systemie wspólnej waluty, jaki mamy w Europie, takich możliwości po prostu nie ma. To znaczy politycy nie mogą sobie dodrukowywać pieniędzy, ale też trzeba uczciwie powiedzieć, że w ogóle w systemie prawa europejskiego, powiedzmy, i będąc cały czas częścią Unii Europejskiej, nawet bez wspólnego banku centralnego, nawet bez Europejskiego Banku Centralnego, takie rzeczy są w zasadzie niemożliwe, więc to też jest ograniczenie. Więc to nie jest taka jednoznaczna sytuacja, w której bez euro to można sobie do woli wydrukować pieniądze, natomiast w przypadku strefy euro nie. Ale rzeczywiście to ograniczenie jest silniejsze. I na przykład jeśli popatrzymy dzisiaj na polską gospodarkę, to to, co ewidentnie widzimy, to, że polityka pieniężna nie była prowadzona właściwie, że tego pieniądza wypuszczono zbyt dużo.
Jesteśmy dalecy od celu inflacyjnego przecież, tak?
Jesteśmy dalece od celu inflacyjnego. Warto przypomnieć, że my mamy inflację prawie pięciokrotnie wyższą niż cel inflacyjny. To nie jest różnica jednego punktu procentowego czy dwóch punktów procentowych, to jest różnica pięciokrotna. I to wynika z ewidentnego błędu w polityce pieniężnej. Gdybyśmy byli w strefie euro, możemy być niemal pewni, że inflacja byłaby dużo niższa w Polsce i w tym sensie uczestnictwo w strefie euro byłoby stabilizujące.
Na koniec chciałem pana profesora namówić na takie spojrzenie bardziej globalne. Nawet wychodzimy poza strefę euro.
Pojawiły się takie tendencje w momencie, kiedy wszystko zaczęło nam się cyfryzować, a finanse chyba najszybciej, prawda? Bo nagle Polska z super zacofanego kraju pod względem płatności, nawet czeków nie zdążyliśmy za bardzo upowszechnić, skoczyła do czołówki światowej, jeżeli chodzi o wykorzystanie nowych technologii, bliki i tak dalej.
Tak. Tak.
To bardzo wiele ułatwia, bo to ułatwia też płatności i to ale też stworzyło przestrzeń do stworzenia jakiejś wspólnej, globalnej waluty.
Tak.
One się pojawiły, mniej lub bardziej spekulacyjne i oparte na mniej lub bardziej szlachetnych pomysłach.
Tak.
Jak pan sądzi, dokąd zmierza świat? Czy świat zmierza w kierunku takiego upraszczania, jak zrobiła to Unia Europejska, że zauważyła wszystkie te zalety wspólnej waluty, o której pan profesor wspomniał, czy też te pokusy związane jednak z nazwijmy to wprost, możliwością manipulowania pewnymi rzeczami, pewnymi zjawiskami w gospodarce albo urojonego manipulowania, bo to się zawsze mści, one zwyciężą jednak w świecie.
Tak.
W jakim kierunku ten świat zmierza?
Znaczy myślę, że jednoznacznie świat zmierza w kierunku głębszej integracji. Nawet jeśli idziemy zygzakami, trochę w lewo, trochę w prawo, krok wstecz, krok naprzód, to kierunek jest jasny.
To kierunek jest jasny.
Idziemy w kierunku większej integracji, idziemy w kierunku coraz większych powiązań pomiędzy krajami, zarówno od strony gospodarczej, jak i finansowej, ale także kulturowej. I w związku z tym, jeśli chodzi o waluty, to kierunek też jest jednoznaczny. To znaczy będziemy mieli do czynienia z coraz silniejszymi i większymi blokami wspólnych walut. Na razie na horyzoncie nie widać jednej globalnej wspólnej waluty, bo to by wymagało politycznej integracji, do której nam jest bardzo daleko. Zresztą jak widzimy, patrzymy na to, co się dzieje na świecie, ale kierunek jest jednoznaczny.
No tak. Świat tworzy nowe podziały, tak?
Więc w tym sensie także podążanie przez Polskę w tym kierunku to jest po prostu podążanie z duchem czasu i tak naprawdę w kierunku, który jest dla Polski korzystny.
Bardzo dziękuję. Niech te słowa jasno wybrzmią na koniec. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jakie plany dzisiaj jeszcze? Dużo.